O Jezu. O, dobra, jednak już myślałem, bo już było czerwone przez chwilę X D. Dobra, ja sobie włączę tutaj ym, live'ora z drugiego telefoniku. Zobaczymy, czy powiadomienie przyjdzie. Później też zrobię live'a, ale to jest taki live testowy, tak. Dobra. O, przyszło, wow! Hejka. Zostawiam. E? YouTube. YouTube. Nie baw się tak ze mną. Ja się tak nie bawię z tobą, więc ty się tak ze mną też nie baw, kurde. Niegrzeczny, kurde. Okropny program, naprawdę. Ja się lognę. O. Dzięki za lajka. Love you so much. Ogólnie to będę się zaraz chwalić znowu godzinami, bo mogę się pochwalić dzisiaj kolejnym update'em, takim trochę. Hejka Julia! Hej Julia! Czekajcie. Może się lognąć. Dobra. Dzisiaj coś się dzieje z wszystkim chyba. No dobra. Um, czasem się zastanawiam, jak ja mam w takich warunkach w ogóle pracować, jak ja mam nagrywać, ale dobra. O! Będzie tylko lepiej. Już niedługo. Mam nadzieję, przynajmniej. Czy laguję live'a? Bo jestem bardzo ciekawy. Bo ja mam coś... Więc tak się pytam, bo jestem ciekawy. Witam wszystkich serdecznie na live'orku. Włączę, żeby mi się tutaj ładował. Wiecie, godziny się same nie zrobią, nie? No. Co tam u was w ogóle? Jak tam u ciebie, Julia? Której wstałaś, X D? Znaczy, Klaudyna kropka właściwie, miałem powiedzieć. Dobra. Animację zmieniamy. Jakąś mniej lagującą, na przykład tą. Czemu ja mam czerwonego O B S-a? Niech ktoś mi to wyjaśni. Jezu, jakie opóźnienie, no nie. Dobra, zrobię od nowa tego.